Maybe you try it. Maybe you. Maybe you try it. Maybe you. Maybe you try it. Maybe you.
Naprawdę chciałbym, żeby moje dzieci, szczególnie syn młodszy, miał tyle odwagi, takiego pomysłu, żeby stanąć i wziąć udział w tego typu konkursie, więc naprawdę gratulujemy.
Myślę, że to dla Was było fajne doświadczenie, ale dla nas szczególnie. Było wiele drużyn, tak więc możecie się czuć już wygranymi wszyscy, ponieważ dotarliście do bardzo wąskiego finału. Od razu też Wam powiemy, że nie ma miejsca trzeciego, jest jedno <laughs> miejsce pierwsze, no bo ktoś musi wygrać, ale wszyscy zasługujecie naprawdę na słowa uznania.
Maybe you try it. Maybe you.
Niewątpliwie bardzo fajna inicjatywa dla studentów, też nauczyliśmy się wielu rzeczy, między innymi działania pod presją czasu. Podwyższyliśmy swoje umiejętności takie jak współpraca grupowa i zaznajomiliśmy się z rynkiem motoryzacyjnym, więc to było dla nas chyba wszystkich bardzo nowe doświadczenie, które niewątpliwie wpłynie na naszą karierę.
Cały konkurs polegał na 4 etapach, więc mieliśmy szansę wykazać się na wielu polach, co było całkiem rozwojowe.
Budujące i ciekawe doświadczenie.
Totalnie, warto próbować się na praktycznym polu.
Maybe you try it. Maybe you. Maybe you.